Siemanko, z tej strony Xlosky Official i dzisiaj chciałem wam pokazać stronę, która się nazywa YouTube Real Time. Tam możecie kontrolować swoje suby. Mi się tu pojawia na tej stronie podobno chyba 6 subów. Okej, już jesteśmy prawie na tej stronie. I dzisiaj właśnie nie chciałem się nagrywać. Dobra, jak to tym... Jak to? Dobra, sorry, to moja siostra, to jest jak to? G, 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 no tam. Dobra, sorry, ale nie dało mi teraz dobrych warunków do nagrywania. Okej, jakiegoś feba mi wyzukało, ale ja wpiszę Szymon 1, 2, 3, ponieważ Xlosky jeszcze nie. X, L, O, S, K, Y, O, F, F, I, C, I, L, Xlosky Oficja. Widzicie? Nie ma. 1, 2, 3. Szymoni 1, 2, 3. I szukam. 6 subskrypcji! What? Możecie mnie wyszukać i możecie na żywo patrzeć, ile mam tych subów, bo to jest na żywo, można sprawdzać. O mój Boże, ile to tego jest! Uuu, wbiło mi 6 subów! Aby mi wbiło 50 albo 100, to będzie zarąbiście! A co zrobię? Pokażę moją twarz, kurde! I zrobię zapowiedź z moją twarzą, kurde, a nie z jakimś a nie z jakimś dziadostwem, jakimś miśkiem albo czymś. Nie mogę pokazywać twarzy za bardzo. Ale dobra. Właśnie dlatego zaraz się żegnamy, bo muszę kończyć powoli. Bardzo z kolegami na wojska jest dzisiaj 22 kwietnia 2017 roku, godzina 14:50, czyli za 10 trzecia. Jedziemy z kolegami na boisko, niestety pograć jest trochę deszczowo, nie jest piękny dzień, ale mówię, witam cię w tym pięknym dniu. Będzie moje przywitanie, siemanko, różne, ale dobrze by było, gdybym zapamiętał, witaj w tym ładnym i pięknym dniu. No właśnie, to było piękne przywitanie, bardzo dobre, ale niestety nie mogę tak przywitać się, dlatego tak robimy, że będę mówił różnie. Dlatego 15, nie wiem co to, 15 czegoś nie wiem i 501 razy zajrzałem na YouTube'a.
Mój kolega nas zajrzał, jak to? Więcej. 1000 coś. A ja nie jestem takim gamerem. Nie ma takiego youtubera. Artur Dobropolski. Szukam oczywiście na kompie też. Szukam Dawida Rekinka XD. Welocko, ty! O, Welocko, ty, 82 suby. No ładnie. Ładnie. Ale mniej razy wchodził na YouTube niż ja. Zagląda. 545 tylko. No właśnie, nie pokazuję wam tego, bo tak tylko sam patrzę sobie na żywo te liczniki, co? Kogo by tu jeszcze poszukać? A może nie komentarz? Tomek Przybylski. Wow! 13 subów, zaraz poszukamy go. Zobaczymy, czy to prawda. On ma 13 subów więcej ode mnie. Jak ma więcej ode mnie, to go pewnie połowa klasy mojej subuje. Uff. Tak. Nie znalazłem takiego typka, kurde. Może zamiast tego wyszukaj? Nawet nie dali, zamiast tego wyszukaj, ja walę. Typ sam dla siebie nagrywa. Ha, sam sobie oglądał. Tomek Toma Przybylski. Śmiechu warte, ale dobra. Serwer mnie pokazuje wszystkiego, co na kompie patrzę, niestety chcę trochę poprawić moje nagrywanie. Tego. Okej, dobra, dobra. A więc koniec nagrywania. Na razie.